Presidente. Um, as a citizen of the Union, I
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Mamy wysokie oczekiwania względem tego szczytu i kolejnych. Musimy patrzeć w przyszłość. Dobrze, że udało nam się przygotować bezprecedensowe reformy, ale reformy, których przyczyną jest kryzys, niosą ze sobą także poważne moralne zagrożenia. Z chwilą, gdy politycy obwieszczą koniec kryzysu, zniknie apetyt na reformy, zatracimy impet polityczny i będzie istnieć ryzyko, że zarzucimy ścieżkę reform i przerzucimy się na metodę prostej administracji. Nie możemy sobie na takie zagrożenie pozwolić. Jeżeli nie przeprowadzimy wszystkich reform, to te wdrożone do tej pory zostaną osłabione. Brak unii budżetowej osłabi linię walutową. Niepełna unia bankowa zagrozi reputacji E B C. Nie możemy skakać w tył i z powrotem pomiędzy metodą wspólnotową a metodą międzyrządową. Potrzebne są autentyczne reformy. Musimy także poradzić sobie z brakiem legitymacji demokratycznej i wyznaczyć jasne cele. Bez spójnej wizji pochopne i fragmentaryczne działania nie pomogą nam i nie zyskają nam wsparcia obywateli. A wiemy, że wsparcie obywateli to bardzo potężna siła.
Minuto.